Siemanko, dziś ruszamy na zimowe polowanie Koci Blask. Bierzemy Caterhama R500 i lecimy przez Meksyk z prędkością światła, żeby odnaleźć ukryty skarb. Gotowi? No to gaz do dechy. Bryza wydaje się super lekka, gdy lecisz tak daleko, jak wskazuje nazwa tego auta. To podpowiedź do dzisiejszego zadania. Cała tajemnica tkwi w nazwie samochodu, bo jeśli jeździsz Caterhamem Superlight R500 z 13 roku, to chyba wiesz, że R500 to nie przypadek, bo mniej więcej tyle waży nasz samochód. A nasz cel to skok na 500 stóp, czyli jakieś 152 metry z hakiem. Lotnisko to idealna miejscówka. 250 na talerzu, może teraz się uda. Zawsze próbuję wskoczyć między dwie sosenki. Siadło! Caterham jak nóż w masło, normalnie aż drzewa się przestraszyły. Po skoku od razu pojawia się znacznik na mapie, nie ma co krążyć, skarb czeka na boisku do koszykówki w okolicach Playa Azul. Miejsce nietypowe jak na zakopany majątek, ale może właśnie o to chodzi. Wbijamy tam, zanim ktoś się połapie, co się dzieje. Wjeżdżamy sobie na boisko i centralnie w skrzynię. Kasa leci, skarb w kieszeni, zadanie zrobione. A jeśli film Ci siadł, to wrzuć suba jak Caterham bokiem w zakręt, szybko i bez zastanowienia. I pamiętaj, teraz na YouTube możesz podbić film, jak Ci się podobał. Klikasz, dzięki temu więcej ziomków też to zobaczy. A ja lecę robić kolejne zadanie. Trzymaj się i widzimy się na trasie.